Okej. Tutaj mamy... O ja pierdzielę. O ja pierdzielę, dobra, czekajcie, czekajcie. Zrobimy to może tak. Co? O, on mnie przyciąga, on mnie przyciąga, halo, halo. Siema, tutaj Marekkas, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii HardCubes. Zaczynamy w tym miejscu, w którym skończyliśmy ostatni odcinek, czyli tutaj w naszej głównej siedzibie. Myślę, że będziemy się w tym miejscu tutaj osiedlać. Wszyscy uczestnicy właśnie HardCubes będą tutaj budować jakieś swoje domki. No i pewnie stworzymy jakiś mur, żeby odgrodzić się tutaj od mobów, na wypadek również inwazji, jak i Blood Moon, żeby móc tutaj się bronić. W tym odcinku zaplanowałem, że pójdziemy sobie troszkę w Explore. Posprawdzamy sobie mapkę tutaj. Jesteśmy w tym miejscu i stwierdziłem, że może gdzieś tutaj sobie popłyniemy i poszukamy jakichś ciekawych miejsc. Ok, ja sobie już tutaj powolutku idę. Dzisiaj jestem wyjątkowo sam, bo stwierdziłem, że z późna godziny to już nie będę tutaj męczył innych, a fajnie byłoby coś sobie tutaj nagrać, pozdobywać jakieś fajne itemki. Czyli takie ciekawsze aspekty właśnie rozgrywki chciałem zostawić między innymi dla was, a takie pierdółki jak zbieranie na przykład drewna czy kobla, no to będę robił poza odcinkiem. Dobra, mam tutaj przygotowaną łódeczkę. I tutaj tą rzeczką mamy możliwość, żeby dopłynąć sobie tutaj do końca i potem już mamy nieodkryty teren. Ok, za daleko nie popłynąłem, bo to koryto się już tutaj kończy i musiałem przejść pieszo. Ogólnie stamtąd przyszliśmy i zobaczcie, jestem już na nieodkrytym terenie i co więcej, udało mi się znaleźć wioskę, także tak to wygląda. Tutaj mamy już ten praktycznie nieodkryty teren, który będziemy sobie dzisiaj zwiedzać. No i jeszcze co do nagrywania, to oczywiście w kolejnym odcinku będę zapraszał jakieś osoby do zagrania w duecie albo nawet w trzy osoby. Bardzo fajnie, że mamy tego armor standa tutaj, bo będę mógł sobie zabrać tarczę i będę miał zawsze zapasową zbroję, bo tutaj ta już powoli mi się kończy. Znaczy w sumie tylko budki mi się kończą, ale najważniejsza rzecz to skrzynka. Co tutaj mamy? Obsydian, bardzo fajnie, bardzo się przyda, <laughs> zapasowa zbroja jeszcze. Ok, i mam tutaj taką fajną rzecz. Taką skrzynkę, która działa jak shulker troszkę. My możemy sobie tutaj te rzeczy pochować. To może sobie zostawię o tak. I zobaczcie, mogę sobie ją rozwalić. No i mam tutaj rzeczy i mi się tak fajnie wyświetlają, także to bardzo się przyda. Ciebie chciałbym rozwalić i wziąć itemki, ok. I póki co będziemy biegać sobie z tarczą. Ok, mamy coś takiego jak Waystone, który już widzieliście pewnie w pierwszym odcinku. One działają w taki sposób, że za pomocą właśnie Waystone'a możemy się tepać do różnych wiosek, po prostu tam, gdzie mamy Waystone'a, możemy się tepnąć, ale kosztuje to level. Ja na razie nie chcę się nigdzie tepać, więc przejdziemy sobie tutaj dalej jeszcze po tej wiosce, zobaczymy, co ciekawego mamy. To mnie bardzo interesuje, bo dzięki temu będziemy mogli sobie zrobić fajny enchant.
Dość szybko. Bardzo mnie ciekawi, co mamy tutaj trzcina. Okej, trzciny mam bardzo dużo, bo mam w sumie taką małą farmę tej trzciny. A, jeszcze wam nie mówiłem. Ja sobie zacząłem powoli robić swój własny domek. I tutaj mamy tą główną naszą bazę, w której wszyscy będą się osiedlać. A ja tak już, no powiedzmy na marginesie, robię sobie tutaj drugą działeczkę, gdzie tam co jakiś czas po prostu będę sobie w wolnym czasie budował. Ok, więc wioska zlutowana. Tutaj mamy jeszcze dungeon, do którego możemy sobie wejść i tam jeżeli na dół zejdziemy, no to mamy tam dość rozległy dungeon, do którego na razie nie będę iść, ale sprawdzę, co mamy u góry, bo tutaj zawsze możemy jakieś rzeczy znaleźć w skrzynce. O, kolejna tarcza. Ło, ulepszony mieczyk, bardzo fajnie, to mi się przyda. Dobra, idziemy do tej iglicy. Mogliście już ją widzieć na pierwszym odcinku z HardCubes. Tutaj mamy spawner, który się szybko pozbędziemy tego spawnera i będziemy mieli jeden blok, nie diamentu, tylko złota. Ten blok jest usytuowany gdzieś tam u góry, chyba że te bloki się jakoś randomowo zmieniają. To by było fajne, jakbyśmy mogli na przykład blok żelaza znaleźć. Zaraz zobaczymy. I pięknie, mamy blok złota, bardzo fajnie. Możemy stąd spadać. Także to mamy zlutowane. Tutaj widzę, że jest jakaś kolejna rzecz, którą możemy sobie zlutować. Jak widzicie, świat jest bardzo barwny i przede wszystkim jest tu dużo rzeczy, które można zbierać. Oj, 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 oj. Dobra, pięknie. I sobie walczymy szybciutko z wami. Moby są naprawdę tutaj ciężkie, więc z mobami trzeba bardzo ostrożnie. Okej, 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 dobra. Co my tutaj mamy? Odłamek magicznego kryształu, wielki magiczny kryształ, bomba dymna, zatruta bomba, zielony kryształ, książka. Okej, tutaj się zaczyna ciekawy biom, sprawdźmy. Wow, to taka polana w środku lasu. Ej, to jest fajne. Zobaczmy, jak tutaj wygląda. Wydaje mi się, że można by było się tutaj gdzieś zagłębić albo pójść do tego dungeonu. Wydaje mi się, że pójdziemy do tego dungeonu. W ogóle muszę wam się przyznać, naprawdę odkąd skończyłem Minecraft Szaleństwo, to tak przyjemnie mi się nagrywa tą serię. Ogólnie tak przyjemnie mi się na tej paczce gra, że odcinki naprawdę bardzo często mogą się tutaj pojawiać. Więc obserwujcie kanały tutaj wszystkich twórców, łącznie z moim. Ok, udało mi się troszeczkę tutaj ekwipunek ogarnąć, żebym nie miał tutaj syfu, jak tam będziemy na dół schodzić. I tak mam ograniczone miejsce, tutaj już te oak crate'y mam zapchane. Powoli nadchodzi noc, ale mam nadzieję, że tutaj za szybko nie zdechniemy. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tutaj iść, no ale dobra. Już stwierdziłem, że tutaj wejdziemy, no to tutaj wejdziemy, nie? Najwyżej umrę 5 razy. Okej, tu już widziałem spawner jest, szybko go sobie rozwalimy. Jak dam radę? Dobra, pięknie. Ale to było dobre. Teraz gincie pająki.
Dobra, pięknie. Co my tutaj mamy? Mikstura regeneracji bardzo się tutaj przyda. Jakiś łuk fajny. Czekajcie, tutaj ostrość, niezniszczalność. Też bardzo fajnie. Ochrona przed magią, ale dziwne zaklęcie. Pierwszy raz takie widzę. I co, pewnie im niżej, tym lepszy lód, co? Przebiegniemy sobie... Aha, tutaj już byłem. Tak, widzicie, tam jeszcze schody w dół są. Sobie tutaj odpalimy kolejną latarenkę. Oj, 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 oj. Dobra, dobra, może jakoś tak przejdę. I szybko spawner rozwalamy. Oj, nie wiem, czy dam radę. Dobra, o, pięknie. Dobra. Oj, oj, teraz na ryj trochę dostałem. Dobra, dobra, dobra. Zrobimy to. Pięknie. Okej, jakieś jedzonko tutaj by się przydało. Na razie będę tą surową wołowinę musiał zjeść, bo tego na razie nie chcę tracić. Co my tutaj mamy? Mikstura szybkości. Okej. Tutaj mamy... O, ja pierdzielę. O, ja pierdzielę. Dobra, czekajcie, czekajcie. Zrobimy to może tak. Co? O, on mnie przyciąga, on mnie przyciąga. Halo, halo. No nie, no nie, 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 no <laughs> no nie, bo on mnie zaczął przyciągać, nie mogłem w ogóle uciec od niego. Nawet miksturka regeneracji mi nie pomogła. O, no nie, gdzie ja jestem w ogóle? Patrzcie, gdzie jestem, gdzie jestem. <laughs> No, także muszę wracać po nocy, bez zbroi, 1000 metrów, a nawet 1500 metrów. Dobra, zaraz będę tutaj w tej naszej głównej bazie. Ja nie wierzę po prostu, co się działo, nie? Że ja musiałem tam umrzeć. Kurczę, no nie myślałem, że mi się jakiś ulepszony pająk zrespi i zdechnę jak kupa totalna. Czekajcie, o właśnie, i to jeszcze by mi się bardzo przydało. No i mieczor przede wszystkim, nie? Może jakiś kamienny bym sobie tutaj zrobił. Dobra, jesteśmy już. Jesteśmy przy tym dungeonie. I teraz tak. Full skupienie. Zjem sobie szybciutko. Wchodzimy tam na pełnej bombie. Okej. No i trzeba, kurczę, odzyskać te itemki. To jest bardzo ważne. Jak ja mam tu... No tak, no jeszcze ulepszony, no, najlepiej. No skąd wy się bierzecie w ogóle? Aha. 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 <laughs> Nie, no nie, ja to już nie chcę. Ja stąd idę, nie? No nie, no jak ja mam te itemy odzyskać? No i jeszcze ten zombiak, wypierdzielaj, no. Nie no, zdechnę. I ten zombiak łazi za mną. No szybciej, regeneruj się życie, szybciej. To skoczyło za mną chyba. To za mną skacze!
Okej, także wyszło trochę niefortunnie. Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, ale myślę, że w kolejnym odcinku po prostu z paroma osobami uda nam się odzyskać te moje itemki. No i też dla nas to będzie fajna opcja, bo będziemy mieli po prostu loot z tamtego dungeonu. Także zapraszam Was jeszcze raz, żebyście odwiedzili kanały innych uczestników i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, pa pa!